You said that you've been lonely, makes you cold as ice. Hard to get to know me, but better than the lies.
A teraz przygotowanie do wyjazdu, żeby i z drona dobrze samochód wyglądał, to znajdujemy się na dachu Pinezki. Pinezka ma dwa razy po 200 W panele, a musimy wyczyścić dach, bo wygląda nie za wesoło. Ostatnio poprawialiśmy uszczelnienie okienka. Nie wygląda to najlepiej, ale jest szczelne. To my chcieliśmy go drugi raz wyjmować, bo po roku użytkowania słońca wszystko się troszeczkę zużyło. No. I robota skończona z przodu. I jeszcze tylko kawałeczek z tyłu. Tak to wygląda. Całkiem inaczej będzie się prezentował z góry.
No, przygotowania do wyjazdu. Za 2 dni wyjazd, więc dzisiaj już wszystko przygotowujemy. Moje to jest dron, nawigacja, GoPro i telefon, który mam w ręku. A tyle przygotowała Iwona. Pokaż się tu. No. I teraz tak, zobaczymy, co tu jest w ogóle przygotowane. Co tutaj mamy? Fotelik, fotele.
Fotele, pianka.
O, aha, pianka do pływania. A, tam jest jeszcze następny fotel, trzeci, który musimy wziąć. Karimata. Co tu jeszcze mamy? Tak, ręczniki dla naszego pieska.
Ręczniki dla psa.
Płetwy.
Płetwy, mata chłodząca.
Mata chłodząca. Aha, dywan przed vanem.
Przed vanem.
Maska do nurkowania. Tu jest. Wykrywacz, baterie do wykrywacza.
Tu wszystkie takie pierdołki.
A tu takie nasze przyprawy, co robimy, sosy, takie rzeczy, które zabieramy ze sobą.
Kawa, cukier, przyprawy, śliwki,
Zestaw do barbecue. No tutaj komplet plastikowych naczyń. No i tutaj już to jest troszkę jedzenia, które też tam takie pierdołki w razie czego.
pierdołki. I najważniejsze.
No i najważniejsze dla naszego pieska to wszystko. Benji, pokaż się tu. O, przygotowany. No i zaczynamy się pakować. Nowe nalepki, pineski. Proszę bardzo. I zaczynamy się pakować. I bardzo dobrze. I się spakujemy.
To jest naładowane?
Jutro jedziemy do Birmingham. Naładowane, no.
Ja się patrzę.
Tutaj gdzieś tu się powinno to włączyć. O. Nowe światła pomontowane. Tutaj mamy nowy zlew i nową kuchnię. Tak to wygląda.
No i dzisiaj już wyjeżdżamy. Kamperek jest spakowana, pinezka. A jak spakowana, to zobaczcie. Tym razem jedziemy tutaj z podwójnymi siedzeniami tylko, z dwoma pojedynczymi. Dlatego, że zresztą jak widzieliście na wcześniejszym filmie, jak wymieniliśmy, tutaj się nam robi troszeczkę więcej przestrzeni, będzie nam wygodniej. Trzecie siedzenie jest tutaj, dwupunktowe pasy. Na razie siedzi ten obywatel, ale tutaj będzie siedziała nasza córka, bo jedziemy dzisiaj w czwórkę. Ja, Iwona i piesek. Troszkę nam się pozmieniało tutaj, jak widzieliście wcześniej. Tutaj był kamperowski zlew, teraz mamy taki standardowy. Jest to po prostu łatwiejszy w użyciu. Kuchenkę też zmieniliśmy na dwupalnikową, taką większą, co nam ułatwi troszkę życie. No, 17 dni będziemy teraz w Chorwacji, więc tak to wygląda. Tu jest łóżko, spanie, lodówka zapakowana na podróż. Tutaj mamy resztę gadżetów, jedzenie, kosmetyki. No oczywiście prysznic to widzieliście już wcześniej. Toaleta chemiczna. No niestety trzeba ją wystawiać, jak będziemy używać prysznica, no ale nie można mieć wszystkiego. Wszystkie sprzęty zapakowane. Zobaczymy, co teraz tu jeszcze. Popatrzmy, czy to wszystko jest. O, strefa relaksu widzę. Kubki, przyprawy. Wszystko mamy. Zobaczymy teraz, jak wygląda bagażnik. W bagażniku co tam spakowaliśmy na wyprawę. A więc w bagażniku mamy gitarę. Oczywiście łopatę mamy. Boiler. Zbiornik wody jeszcze trzeba napełnić. Tutaj mamy wodę pitną. Tutaj mamy najazdy do wyrównywania. Nasz zewnętrzny dywan ma 3 metry na 2. Taki wiesz, do ułożenia, wiecie, przed vanem. Przedłużacz, 3 fotele.
Tu w boksach mamy gadżety. Tu mamy wykrywacz do metalu, bo też się trochę pobawimy. Zresztą lubię chodzić z wykrywaczem, także mało nagrywam z tego, ale po prostu traktuję to jako taki relaks. Gitara, wiaderko składane, stolik, koc plażowy z protektorem od strony wewnętrznej, żeby tam się nic do niego nie przykrywało. Ciuchy, a reszta ciuchów tutaj jest poukładana. Także do zobaczenia w podróży.